Cześć, z tej strony Mateusz Ostrowski, czyli Prawnik Przedsiębiorców. Jeśli interesuje Cię prawo w praktyce bez paragonowego żargonu i nudnych teorii, tylko konkretne wnioski i rozwiązania, które naprawdę da się stosować w Twojej firmie i codziennym życiu, zostań ze mną. W tym materiale powiem, dlaczego wspieranie naszych polskich firm jest rozsądne finansowo i jak przekładać to na Twoje bezpieczeństwo i komfort oraz w jaki sposób Ty małymi krokami możesz zamienić dobre chęci w realny wpływ. Jeśli taka perspektywa jest dla Ciebie cenna, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, bo to pomaga dotrzeć z tą treścią do osób, które najbardziej na niej skorzystają. Wyobraź sobie dwie ulice na jednej dzielnicy. Na pierwszej mijasz piekarnię, szwalnię, warsztat rowerowy i niewielki software house. Na drugiej uwagę przyciąga wielki dyskont, punkt kurierski i sieciowa kawiarnia. I w każdym z tych punktów o dostawach, cenach i budżecie marketingowym decyduje ktoś pracujący nie w Polsce, tylko tysiące kilometrów stąd. W obu miejscach płacisz kartą, dostajesz paragon, wychodzisz z produktem. Różnica zaczyna się pięć minut później, kiedy pieniądz proponuje Ci swoją własną logistykę. W wariancie lokalnym krąży po okolicy, wraca do wypłat, podatków, szkoleń, staży, jest przeksięgowany na remonty, oświetlenie ulic, stypendia i zajęcia sportowe. W wariancie scentralizowanym najczęściej znika z mapy miasta, zmieniając się w koszt centralny, który zasili łańcuch dostaw, niekoniecznie mający cokolwiek wspólnego z Twoją codziennością. Ten materiał jest właśnie o tym, żeby jak najczęściej wybierać pierwszą ulicę i robić to mądrze, bez patosu. Za to z zimną kalkulacją korzyści. Pierwszy i najbardziej namacalnym skutkiem wspierania polskich firm są miejsca pracy i stabilność rodzin. Każda Twoja złotówka to fragment czyjejś wypłaty, ale też dziesiątki niewidocznych na pierwszy rzut oka powiązań. Płacisz za bochenek chleba i dokładasz się do etatu piekarza, ale też rachunków za mąkę, serwis pieca, faktury księgowej, ubezpieczenia na życie, leasingu auta dostawczego i stypendium dla młodego zawodnika lokalnego klubu, który piekarnia wsparła w ramach budowania relacji z sąsiedztwem. Taki mechanizm miałem okazję obserwować z bliska w łódzkiej szwalni, która po utracie zagranicznego kontraktu, no mówiąc brzydko, przesiadła się na krótką serię dla lokalnych marek oraz sprzedaż bezpośrednią. Kilkuset stałych klientów wystarczyło, by utrzymać osiemnaście etatów, nie zwalniać wieloletnich krawców, a do tego równolegle uruchomić klasę patronacką w technikum. Kupiona bluza okazała się inwestycją w kompetencje, a nie tylko, bo kolejną pozycją w garderobie. I to jest przewaga, którą widać w arkuszu kalkulacyjnym. Dopiero wtedy, gdy spojrzysz na przepływy w perspektywie roku, a nie weekendu. Z miejsc pracy płynnie przechodzimy do podatków, bo jedno bez drugiego nie działa. Jeśli firma rozlicza się w Polsce, czyli płaci V A T, C I T, P I T Nie rozpieszają się po rachunkach w rajach podatkowych, tylko zasilają budżet, z którego korzystasz Ty jako pierwszy, bo jako pierwszy rodzic, przedsiębiorca i podatnik. Znam przykład z Krosna, gdzie lokalny producent komponentów przemysłowych postawił nową chatę. I tym samym zwiększył zatrudnienie o dwadzieścia cztery osoby. Sam wzrost wpływów podatkowych pozwolił mnie wymienić oświetlenie uliczne na energooszczędne i sfinansować dodatkowe zajęcia sportowe dla dzieci. Nie wydarzył się żaden cud. Wydarzyła się seria prostych przelewów, które wróciły do mieszkańców pod postacią jaśniejszych ulic i pełniejszej sali gimnastycznej. Gdy kupujesz produkt firmy, która rozlicza się i inwestuje tu w Polsce, tu gdzie żyjesz, dokładnie taki obieg wzmacniasz. Trzecią warstwą jest rozwój lokalnej gospodarki, rozumiany jako podnoszenie kompetencji. Inwestycje w park maszynowy, laboratoria, prototypowanie, a także edukację to polskie przedsiębiorstwa często wygrywają nie ceną, lecz jakością, personalizacją i relacjami przedsprzedażowymi, a do tego potrzebują dobrych ludzi. Pamiętam producenta z południa kraju, który wyposażył szkolną pracownię C N C, a po trzech latach miał stabilny napływ operatorów maszyn i stuprocentową zdawalność egzaminów zawodowych w klasie patronackiej. Uczniowie zobaczyli sens nauki. Firma skróciła rekrutację i mogła przenieść część presji cenowej na przewagę jakościową. Tak się buduje miasto, które nie jest noclegownią dla dojeżdżających, tylko miejscem, do którego warto wracać po studiach. Krótszy łańcuch dostaw służy nie tylko przedsiębiorcy, ale też klientowi, dlatego w praktyce często oznacza o wiele lepszą jakość. Rzemieślnik z twojej dzielnicy dopasuje mebel do problematycznej wnęki, a jeśli coś zaskrzypi, przyjdzie i wyreguluje zawias. Lokalna pracownia audio porozmawia o brzmieniu, zanim włączysz jakikolwiek wzmacniacz. Piekarnia wypiecze chleb tak, jak lubisz, bo zespół rozpoznaje stałych klientów i pamięta, co znika z półki najszybciej. Do tego dochodzi aspekt środowiskowy. Mniej kilometrów to mniej ryzyk po drodze, bo mniej opóźnień i mniejsze koszty paliwa. Gdy łańcuchy globalne się zacinają, lokalność staje się tarczą, która chroni nie tylko biznes, ale i lodówkę. Na tym tle wyrasta jeszcze jedna często niedoceniana korzyść, czyli siła polskiego kapitału, mierzona odpornością na wstrząsy. Kapitał to nie tylko wyłączne środki na rachunku, ale także know-how, relacje dostawców, nawyki współpracy, kultura jakości i decyzyjność, która jest ulokowana bliżej miejsca działania. Jeśli my jako konsumenci i przedsiębiorcy kierujemy część popytu do firm projektujących i serwisujących i do tego rozliczających się w Polsce, zwiększamy krajową zdolność do działania w sytuacjach, w których globalna logistyka podnosi ręce do góry.
Wystarczy tutaj spojrzeć na branżę spożywczą, meblarską, kosmetyczną, I T czy aparaturę pomiarową. W każdej z nich znajdziemy polską firmę projektującą rozwiązania dla Europy, a nie tylko składające cudze pomysły. Tego nie da się zbudować z dnia na dzień, ale można to pielęgnować codziennymi wyborami przy kasie. I tutaj w tym miejscu na myśl przychodzą mi trzy mity, które się często pojawiają, więc rozbrójmy je razem. Wyruszasz w kierunku półek z napisem Made in Poland? Pierwszy dotyczy ceny. Rzeczywistość bywa odwrotna niż stereotyp. Krótszy łańcuch dostaw i brak długiej listy pośredników potrafią obniżyć koszt całkowite, nawet jeśli cena na metce wydaje się wyższa. Dlaczego tak się dzieje? Bo w pakiecie dostajesz szybszy serwis, realną gwarancję i przede wszystkim możliwość naprawy zamiast wymiany, co w horyzoncie dwóch czy trzech lat okazuje się naprawdę bardzo przydatne. Jest to bardziej opłacalne niż agresywny, wyceniony import. Drugi mit dotyczy jakości. Obraz sprzed dekady nie przystaje do rzeczywistości, w której polskie marki inwestują w parki maszynowe, mają kontrolę nad partiami i rozumieją, że reputacja w sieci lokalnej to być albo nie być. Trzeci mit brzmi jak bezradne westchnienie. Przecież to nic nie zmieni. Tymczasem wystarczy, żeby tysiąc osób w powiecie przesunęło dziesięć procent swoich wydatków do lokalnych firm, a w statystyce pojawiają się dziesiątki etatów, nowe szkolenia i finansowanie sprzętu w szkole, do której chodzą twoje dzieci. Słyszę często zastrzeżenie, że trudno rozpoznać, co tak naprawdę jest polskie. W praktyce to minuta pracy. Warto zajrzeć do zakładki o nas, sprawdzić K R S, adres siedziby, miejsca rozliczeń podatkowych. Dobrą wskazówką jest też serwis posprzedażowy. Jeśli marka ma magazyn, centralę decyzyjną i punkty serwisowe w Polsce, zyskujesz namacalną przewagę w postaci krótszego czasu reakcji. W firmach rodzinnych można po prostu zapytać o produkcję, bo właściciele mają do tych pytań cierpliwość. A w odpowiedzi często przeradzają się to w inspirujące opowieści o tym, jak z garażu zrobiła się pracownia i potem fabryka. Z perspektywy przedsiębiorcy B dwa B wspieranie polskich firm często zaczyna się od ogłoszenia o zapytaniu ofertowym, a kończy na paragrafie umowy serwisowej. Warto dodać, że kryteria, które realnie poprawią przewidywalność pracy, czyli dostępność części zamiennych na miejscu czy czas reakcji, możliwość szkolenia dla zespołu, opiekun handlowy z uprawnieniami do podejmowania decyzji, to nie są puste słowa, tylko konkretne punkty, które skracają przestoje i obniżają koszty całkowite projektu. Z kolei, jako klient detaliczny to możesz działać o wiele prościej. Jeśli wahasz się między dwoma podobnymi produktami, to wybierz ten, który zostawia ślad podatkowy w Polsce oraz skraca naszą polską logistykę. W codziennym rachunku przychodu i rozchodu się po prostu spina. Jedna z moich ulubionych historii to porównanie dwóch faktur o tej samej wartości.
Pierwszą wystawę firma obsługa z Twojego miasta, płaci z niej pensję pięciu osobom, rozlicza V A T i C I T, zleca księgowość lokalnemu biuru, zostawia druk u drukarza z sąsiedniej ulicy, a ten na przykład finansuje drużynę młodzików i kupuje stolarkę u rzemieślnika trzy przecznice dalej, który z kolei zatrudnia ucznia na praktyki. A teraz druga faktura. Idzie do centrali dużej sieci, a pieniądz wędruje dalej według schematu, który niewiele ma wspólnego z Twoim miastem. W obu przypadkach produkt działa. Różnica polega na tym, gdzie zostaje wartość dodana i kto ma dzięki temu lepszy poniedziałek. Wspieranie polskich firm nie oznacza zamknięcia na świat ani rezygnacji z rozsądnych cen. Oznacza natomiast świadome preferowanie marek, które projektują, serwisują i rozliczają się u nas. Czasem słyszysz, że firma jest polska, ale część produkcji odbywa się za granicą. To nie przekreśla sensu wsparcia. O ile centra decyzyjne, podatki i serwis pozostają w kraju. W ten sposób realna część wartości dodanej zostaje u nas w Polsce, a Ty masz pewność, że w razie problemu ktoś odbierze telefon po polsku i podejmie decyzję bez odsyłania sprawy na inny kontynent. Jeśli brakuje Ci punktu zaczepienia, zacznij od małych zmian. Zamów dziś pieczywo z lokalnej piekarni. Oddaj jutro buty do szewca, zamiast kupować nowe. Wybierz w tym tygodniu kosmetyk od krajowego naszego producenta. A w czwartek wpadnij do kawiarni, która piecze we własnej pracowni. Podczas najbliższych zakupów w supermarkecie spójrz uważnie na etykiety nabiału i wędlin. Przeglądając rzeczy w domu, zapisz trzy zamienniki na przyszłość, tak by w kolejnych miesiącach decyzje stawały się coraz bardziej automatyczne i prostsze dla Ciebie. Bo przecież to ma Ci ułatwić życie. Po siedmiu dniach przekonasz się, że to ani trudne, ani drogie. To po prostu inny nawyk. Wielu z nas lubi dodatki do prezentów w pracy albo drobne upominki świąteczne. Tu również widać przewagę lokalności. Zamiast bezosobowych gadżetów można zamówić krótką serię od manufaktur z okolicy, dołączając krótką informację o pochodzeniu produktu. Klient i pracownicy będą wiedzieli, że z zakupkiem, notesem czy słodyczami stoją ludzie z ich miasta. Taki komunikat działa lepiej niż najdroższy długopis, bo ma w sobie szczerość i kawałek wspólnoty. Warto pamiętać, że wspieranie naszych polskich firm nie musi ograniczać do zakupów. Ogromną wagę ma polecenie sprawdzonych marek, znajomych i rodzinnych, a także zwykła prośba skierowana do sklepu, by sprawdził produkt od konkretnego krajowego producenta. Popyt buduje podaż. Sklepy naprawdę reagują, szczególnie gdy podobne zapytania pojawiają się coraz częściej. To jedna wiadomość wysłana przez formularz kontaktowy, która potrafi otworzyć półkę na miesiące. Nie patrzę na polskie firmy z perspektywy prawnika i przedsiębiorcy. Widzę, że najwięcej wygrywają te, które inwestują w relacje, uczciwie rozliczają podatki, rozwijają ludzi i trzymają serwis blisko. Po stronie klientów najwięcej zyskują ci, którzy koszty całkowite liczą i nie tylko cenę na metce. Gdy połączysz te dwa światy, dostajesz dojrzały rynek, w którym jakość i przewidywalność opłacają się wszystkim.
To nie jest marzenie o gospodarczym patriotyzmie, tylko zwykła pragmatyka codziennych wyborów. Dopowiem jeszcze jedną ważną rzecz, bo ona często umyka w dyskusji. Co to właściwie znaczy polska firma? Nie chodzi wyłącznie o flagę, logo, ani o magazyn pod Warszawą, ale o to, gdzie zapadają decyzje, gdzie powstaje projekt, gdzie serwisuje się produkt i gdzie trafiają podatki. Jeśli centrum decyzyjne, księgowość i zespół do rozwoju są w Polsce, to nawet przy częściowej produkcji za granicą realna wartość dodana zostaje u nas w Polsce. To właśnie ten pakiet. Projekt, serwis, podatki decyduje, czy Twoja złotówka pracuje dla Twojej gminy, czy też przemyka przez nią tranzytem. Coraz częściej kupujemy w sieci, więc warto wiedzieć, jak wspierać lokalne biznesy online. Najprostsza metoda to zamawiać bezpośrednio w sklepie producenta zamiast marketplace z wysoką prowizją, bo wtedy większość ceny zostaje w firmie i starcza na lepszy serwis oraz rozwój. Jeśli już korzystasz z platformy, to wybieraj sprzedawców z oznaczeniem polskiej działalności i sprawdzaj zakładkę o metce. Napisz do nich wiadomość, zapytaj o pochodzenie produktu i miejsce serwisu. To sygnał, że klienci patrzą na coś więcej niż tylko rabat. Ogromną przewagą lokalnych firm jest postsprzedaż. Prawo do naprawy i dostępność części zamiennych w Polsce. Skracają przestoje i zmniejszają koszty całkowite. Zamiast czekać tygodniami na transport i decyzje centrali, dostajesz realny kontakt z człowiekiem, który zna produkt od środka. To również element gospodarki obiegu zamkniętego. Naprawa i modernizacja są bardziej ekologiczne niż wymiana, a lokalny serwis to mniej kilometrów i mniej odpadów. Warto zwrócić uwagę na branże, w których lokalność daje odczuwalne korzyści jakościowe. W spożywce liczy się świeżość i kontrola receptury. W meblarstwie i wykończeniówce personalizację pod nietypowe wymiary i szybkie poprawki. W kosmetyce szybki dostęp do laboratoriów i transparentne składy. W I T i sprzęcie specjalistycznym przewagą jest możliwość wdrożeń iteracyjnych, w których zespół po polsku rozumie kontekst regulacyjny i kulturowy. Wspólny mianownik jest prosty. Krótka ścieżka decyzyjna, mniejsze tarcia, więcej odpowiedzialności za końcowy wynik. Kupując u naszych krajowych polskich producentów, wspierasz również ich eksport. Silna pozycja na rynku wewnętrznym to poduszka bezpieczeństwa przy wchodzeniu na rynki zagraniczne, a stabilne przychody w złotówkach pomagają przetrwać wahania walut. To, że dana marka podbija Skandynawię czy Niemcy, często zaczyna się od powiatowej bazy lojalnych klientów, którzy dali jej czas na dopracowanie jakości. Eksport success story rzadko rodzi się w próżni. Niemal zawsze stoi za nim twarda, lokalna społeczność kupujących. Podsumowując ten materiał, wspieranie polskich firm oznacza stabilniejsze zatrudnienie w Twojej okolicy. Podatki wracają do Ciebie, lepsza infrastruktura, po której się poruszasz, lepsze usługi publiczne, z których Ty korzystasz, rozwój gospodarki lokalnej dzięki inwestycjom i szkoleniom, krótsze łańcuchy dostaw przekładające się na jakość i terminowość A w szerszej skali większa niezależność i odporność na kryzysy. To wszystko można osiągnąć bez rezygnacji z wygody i bez podnoszenia kosztów życia. Wystarczy, że przesuniesz fragment swoich wydatków do marek, które tu projektują, serwisują i rozliczają się z fiskusem. Jeśli ten odcinek pomógł Ci uporządkować temat i dodał argumentów, które łatwo bronić w rozmowie w domu czy firmie, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki temu będę mógł przygotować więcej takich materiałów, w których to prawo i ekonomia schodzą z piedestału i pomagają w bardzo zwyczajnych sprawach. A jeżeli prowadzisz firmę i potrzebujesz wsparcia przy umowach, znakach towarowych, przetargach albo w sporach z kontrahentami, zapraszam do konsultacji. Link do umówienia spotkania znajdziesz w opisie i w komentarzu. I powodzenia w budowaniu mądrej, lokalnej strategii zakupowej, która przede wszystkim służy Tobie, Twojej rodzinie i Twojemu miastu, w którym żyjesz.